Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne wagi na czytaniu ogólnym na miesiąc wrzesień dwa tysiące dwudziestego. Dzisiaj zrobimy sobie czytanko przy pomocy tych oto talii, już Wam pokazuję. Rozkład główny zrobimy sobie z tarotem Syrenim. Dopowiadać będę mniejszą wersją Witches Tarot. Tarot. Następnie wylosuję dla Was jedną kartę z afirmacją. Potęga myśli, odnajdź siłę w sobie. I na podsumowanie anielski klucz, czyli jedna myśl od aniołów. Przypominam, że jest to czytanie ogólne. Jeżeli z Wami nie rezonuje, zachęcam do odsłuchania filmu ze swoim znakiem ascendentalnym księżycowym bądź Wenus. Zazwyczaj tam znajdziecie uzupełnienie tego czytania bądź zupełnie nowe wskazówki, które będą odzwierciedleniem w Waszym życiu e, prywatnym. No dobrze, kochani, karty już są potasowane, żeby nie zabierać czasu. Teraz je tylko przy Was przełożę i zaczynamy rozkładzik. Co tam uwagi ciekawego w miesiącu wrześniu się wydarzy? Czy sprawy uczuciowe, czy finansowe? Zaczynamy. Energia, z jaką waga wchodzi w miesiąc wrzesień. Sąd ostateczny. Co pomaga bądź przeszkadza? Świat. Czyli waga będzie pozytywnie domykać jakieś sprawy z przeszłości, jakieś szczęśliwe zakończenie. Powrót być może do zdrowia, powrót do kondycji finansowej, może szczęśliwe zakończenie jakiejś nieudanej relacji, więc zobaczymy. Wasze działania w miesiącu wrześniu. Cztery buławy. No, wyzumujesz? Tak wygląda karta. Co lub kto odchodzi do przeszłości? Diabeł. Bardzo ładnie, bo ten diabeł to tylko nerwy, strach, uwiązanie, uzależnienie być może od osób, być może od sytuacji. No, wyzumuj tego diabła ładnie.
O, widzicie? Klatka, ale zwróćcie uwagę na tą kłódkę. Ta kłódka cały czas była otwarta. Ta syrena w każdej chwili mogła wyjść, ale no z jakichś powodów cały czas tkwiła tam. Być może się bała, być może nie wiedziała jak. Więc dobrze, że ten diabeł odchodzi do przeszłości. O czym bądź o kim waga będzie myślała we wrześniu? Co analizowała? Planowała? Siedem denarów. Siedem denarów. Cierpliwe oczekiwanie na rezultaty wcześniejszych naszych starań, tak? Połowa miesiąca, cztery kielichy. Wasze czynniki wewnętrzne, czyli jak wy to widzicie, tą sytuację, jak wy ją czujecie. Siedem kielichów. Otoczenie, czyli czynniki zewnętrzne, osoby, które mają na was wpływ z zewnątrz, bądź próbują wpływać na wasze życie. As mieczy. Ale wiatrzysko wieje. Ciekawa jestem, czy u was, kochani, też taka brzydka pogoda, bo u mnie szaro, pochmurno, deszczowo i wieje. Dosłownie jakby już listopad był. Tylko nie, pan, nie pasuje sceneria, bo jeszcze listki zielone. Dobrze, wracamy do czytania. E, obawy lub nadzieje, kochani. Sześć denarów. I koniec miesiąca. Koniec miesiąca. Dziewięć mieczy. Czyli tak dobrze wszystko szło, a na koniec miesiąca no, waga się czymś przejmuje. Może nie taki diabeł straszny, jak go malują, być może po prostu intensywnie myślicie na jakiś temat. W tle czytania mamy rycerza buław, czyli może jakiś wyjazd zagraniczny u niektórych, jakaś podróż, może być też romans, ewentualnie własny biznes, własna działalność gospodarcza, jakieś inwestycje. Inwestycje być może Z lwem. No zobaczmy, dopowiemy sobie karty. No takie to czytanie, powiem Wam, że no gdyby nie ta dziewiątka na koniec mieczy, to bym powiedziała, że bardzo fajne, że wreszcie waga uwalnia się z jakichś problemów. Od jakichś problemów, od jakichś trudnych sytuacji właśnie, od spraw, które ją gdzieś tam pętały, uzależniały, gdzieś była zniewolona. No u niektórych może też się odezwać tutaj e, nauk partnera na przykład, tak? Bo tutaj no ta karta, połowa miesiąca, no ktoś chce pomóc, a albo Wy, albo Wasz partner odtrąca tą pomoc, tak? Zwłaszcza jeżeli chodzi o uzależnienie od alkoholu, bo co odchodzi do przeszłości, ten diabeł, tak? Czyli zniewolenie. Czyli nie wiem, niektórzy może pozytywnie terapię zakończyli, ale znowu jednak ich pokusiło. Ale to tylko tak na marginesie. Ogólnie, kochani, wydaje mi się, że chodzi tutaj o jakieś sprawy z przeszłości, które definitywnie się muszą rozwiązać. Może chodzi o jakąś sprawę sądową, może o jakieś właśnie sprawy związane ze zdrowiem, z powrotem do sprawności, do e, pozytywnej rehabilitacji. Sąd pokazuje szybką, niespodziewaną poprawę w życiu, uwolnienie się od jakiegoś kłopotu. Więc tutaj ewidentnie ten diabeł, który Was męczył, nękał, który był taką kulą u nogi, która gdzieś tam no, ciągle Was zniewalała, opóźniała we wszystkim i, i doprowadzała do nerwicy, no po prostu przechodzi sobie w zapomnienie. Karta Świat, pozytywne zakończenie też, tak? Finish. E, kończymy pewien etap życia, wchodzimy w nowy, lepszy, więc coś tutaj waga kończy, a rozpoczyna automatycznie coś nowego. No tak jak mówię, niektóre być może e, wreszcie mogą gdzieś wyjechać. E, może czekają na, na propozycję pracy gdzieś za granicą, tak? Może jakiś spełniony wyjazd, jeżeli chodzi o urlop. Nie byłyście może za granicą i teraz możecie jechać, bo tutaj w tle ten rycerz buław, który pokazuje też podróże. Niektóre wagi będą się przeprowadzać, zmieniać miejsce zamieszkania, może też zmiana pracy, zmiana firmy, przebranżowienie. Dopowiedzmy sobie tą czwórkę kielichów, bo tak jakbyście nie chcieli przyjąć jakiejś oferty, więc być może jakaś oferta napłynie, ale no nie wiem, waga albo nie jest zainteresowana w połowie miesiąca, albo nie dostrzega, że faktycznie no ktoś tam koło Was się kręci i tych propozycji jest mnóstwo, ale Wy jesteście tak skupione na sobie, na, na swoich sprawach, że no jakoś tak to jak przemyka niezauważalne dookoła Was. Do czego waga dąży? Bo Wasze działania, cztery buławy, więc tutaj no jedni marzą o swoim domu, tak? Cztery buławy, dlatego tutaj być może podsumowanie wreszcie kończy się, że tak powiem, realizowanie jakiegoś projektu, może o budowie własnego domu, może właśnie plany związane z przeprowadzką. Wreszcie udało się osiągnąć cel, bo świat zapowiada szczęśliwy koniec, tak, zwieńczenie dzieła, więc niektóre wagi może zakończyły budowę domu i będą się przeprowadzać. Ten diabeł też pokazuje silny materializm, też może pokazywać e, właśnie mm, taki wpływ e, tego, tego, tego diabła na te sprawy, które do tej pory się działy, yy, gdzie niby tutaj coś budowaliście, ale cały czas były jakieś, jakieś takie nerwy, strach, obawa, czy się wyrobicie, czy starczy pieniędzy, czy uda się to zrealizować. Bo ten diabeł mąci czasami w głowie i, i powoduje strach yy, i jakąś taką właśnie nerwowość. No niektóre osoby mogą yy, odciąć się od, też od przemocy jakiejś, tak? Na przykład byłego partnera, od wpływu, manipulacji jakichś osób trzecich, albo zniewolenie bądź uzależnienie od spraw materialnych, że wreszcie no, e, jesteście samodzielne, niezależne i możecie realizować. Ale wróćmy tutaj do tej karty czterech buław, czyli waga dąży ogólnie do poczucia bezpieczeństwa. E, chce budować albo fajny związek, albo mocne jakieś przedsięwzięcie, być może mieć poczucie bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o pracę. No i też niektóre wagi tutaj będą dążyły do tego, żeby mm, scalić ze sobą rodzinę, tak? Dużo jakichś spotkań, dużo takich okazji do jakby połączenia i odświeżenia kontaktów międzyrodzinnych. Bo czasami, no zwłaszcza teraz przez tą kwarantannę, przez ten okres ostatniego półrocza, gdzie byliśmy od siebie odizolowani, no niestety te kontakty mogły się wykruszyć i jakoś po prostu relacje osłabnąć. Więc tutaj myślę, że waga będzie dążyła do tego, żeby była u niej pełna chata tak zwana, żeby dzieci, być może wnuki, rodzice, wszyscy byli razem, żeby, żeby można było się spotkać i miło spędzić ze sobą czas. Ale główne takie motto to albo przeprowadzka do własnego domu, budowanie szczęśliwej rodziny, poczucie bezpieczeństwa, czyli wreszcie własny dach nad głową, ewentualnie bezpieczna praca, stałe źródło dochodu. Eee, o czym waga myśli? Siedem denarów. Cierpliwe oczekiwanie na rezultaty, tak? No tutaj mamy parę, która spodziewa się dziecka, czyli, czyli wszystko już, już jest przygotowane, tak? I to łóżeczko, i ta, i ta jakby to powiedzieć, jakaś zabawka wisząca nad, nad tym łóżeczkiem. I teraz czekają cierpliwie, aż, aż um, to dzieciątko dorośnie, dojrzeje w tym brzuszku i powita świat. Więc tak samo jest z wszelkimi waszymi przedsięwzięciami, kochani. Wy zrobiliście wszystko, staraliście się, pielęgnowaliście, inwestowaliście w tą sprawę, sytuację. Czy to chodzi o pracę, czy to chodzi o związek, czy to chodzi właśnie o staranie się o mieszkanie, o dom. I teraz po prostu czekacie, aż wreszcie e, będziecie mogli się tym cieszyć, aż to wszystko się zrealizuje. Będziecie mogli czerpać z tego korzyści, radość. Więc karta mówi o takim wytrwałym oczekiwaniu, o cierpliwości, żeby uzbroić się w tą cierpliwość, bo to, na co czekacie, niebawem się pojawi. I teraz zobaczmy, kochani, tą czwórkę kielichów. Trochę Wam się nudzi, no niby jest pozorne szczęście, no właśnie, jest tutaj dziewięć mieczy. No jakiś stres, kochani, Wy się czegoś boicie. No dziewiątka mieczy jest to karta niepokoju. Niepokoju, ale też poczuciu izolacji i takiej udręki psychicznej, stres, albo po prostu zastanawianie się, co dalej, jak to dalej będzie. I ja nie wiem, czy Wy tutaj nie chcecie sobie pomóc, czy, czy odtrącacie tą pomoc, zwłaszcza osoby, które faktycznie tutaj borykają się z jakimś uzależnieniem bądź uzależnionym partnerem. No musicie po prostu, chociaż dziewiątka mieczy to jest e, wasza, kochani, energia, więc tutaj bym się tego nie, nie, nie obawiała tak bardzo. Natomiast te osoby, które gdzieś tutaj planują wyjazd zagraniczny, możecie się stresować barierą języka, że być może nie znacie języka i się nie odnajdziecie też w tej nowej rzeczywistości, w tym nowym świecie. Więc tutaj też taka informacja. Natomiast no, ta czwórka kielichów jest to takie zniechęcenie, zmęczenie, troszeczkę rutyna i właśnie stres. Nie wiem, czy nie chcecie przyjąć czyichś przeprosin, czy nie chcecie przyjąć czyjejś oferty, czy nie chcecie dać sobie pomóc, tak? Bo jesteście załamani, bo po prostu nic Wam się nie chce. No, czy jakaś taka rutyna, depresja troszeczkę w połowie września może wagę dopaść. Natomiast no, podsumowujecie teraz ewidentnie z pozytywnym, że tak powiem, oddźwiękiem coś w swoim życiu. Może jakaś stara sprawa się odezwała, którą teraz trzeba ostatecznie zamknąć. Może były partner się odzywa i teraz też no, musicie definitywnie tutaj, e, że tak powiem, pożegnać go, bo, bo zależy Wam na bezpieczeństwie i spokoju w rodzinie, tak? A jeżeli mieliście jakiegoś byłego partnera, który był na przykład alkoholikiem, no nie wiem, narkomanem, uzależnionym od jakichś używek czy od hazardu, no nie wiem, ogólnie Był zniewolony jakimś uzależnieniem, wprowadzał chaos, nerwowość, baliście się tego partnera, bo było dręczenie psychiczne, fizyczne być może. Więc jak tutaj on się odzywa znowuż i trzeba znowu się zmierzyć z jakąś sprawą, być może na rozprawie sądowej, być może jeżeli chodzi właśnie też wyczekiwanie na rezultat jakiejś sprawy sądowej, to Wy się boicie, kochane wagi, w połowie miesiąca, tak? Bardzo to przeżywacie, no i yy, że tak powiem, ktoś tutaj chce się wkupić w Wasze łaski, być może ten były partner, a Wy nie chcecie, tak? I boicie się, jak to dalej będzie. No też może być, kochani, taka sytuacja, więc być może jedna waga musiała to usłyszeć. Nie obrażajcie się, kochani, ale, ale no, no takie karty są, więc ja Wam to przedstawiam. Być może jedna waga potrzebowała to usłyszeć. Nie bój się, wago, wszystko będzie dobrze. I Wasze czynniki wewnętrzne, no właśnie, marzenia, fantazje, wyobrażanie sobie, jak to może być. Wy chcecie tego szczęścia, chcecie tego spokoju, ale czasami wydają Wam się te marzenia tak wysoko, tak niedostępne, tak nieosiągalne. Boicie się też być może zaryzykować. W głowie macie dużo pomysłów, ale nie wiecie, czego możecie się spodziewać. Ta siódemka kielichów to jest czasami też yy, informacja o takich mieszanych uczuciach, gdzie nie wiemy, co mamy myśleć i czuć na dany temat. No i to jest związane znowu z tym diabłem. To jest znowu związane z tym diabłem, czyli jakiś stres, nerwowość, cierpienie, przemoc, strach, kłamstwa, zdrady, uzależnienia. Jakieś takie no pokusy, manipulacje, ewentualnie no przyjemności, za które prędzej czy później trzeba będzie zapłacić, tak? I teraz to jakoś się odzywa. Kochani, to może też być związane ze zdrowiem. Tak mi teraz przyszło do głowy, że tutaj cierpieliście być może. Coś Wam doskwierało. I w połowie września e, znowu coś się odezwie, znowu jakaś informacja może być niepokojąca, gdzie Wy będziecie potrzebowali właśnie tej pomocy. Więc tutaj, kochane wagi, niektóre też zwróćcie uwagę na swoje zdrowie, tak? Żeby być może odezwie się jakaś dolegliwość z przeszłości, trzeba będzie ją znowu zweryfikować, znowu lekarz będzie musiał to obejrzeć i, i zdiagnozować, tak? I podjąć leczenie. Więc tutaj no takie jest, chociaż ten świat mówi, że pozytywnie wszystko się domknie, tak? Dopniecie jakiegoś celu, mm, osiągnięcie szczęścia, tak? Spełnienie marzeń, zadowolenie z biegu wydarzeń. Więc tutaj no myślę, że wszystko mimo, mimo wszystko, wszystko się dobrze <laughs> skończy. Mimo wszystko, wszystko, pięknie do Was mówię.
Ale no nie wiem, czemu waga jest taka zestresowana, bo ewidentnie jesteście tutaj czymś zestresowani. Może chodzi tutaj właśnie o, o ten wyjazd, a może o powrót byłego partnera. I teraz tak. Otoczenie, as mieczy, czyli otoczenie będzie się albo odcinać, albo powie prawdę prosto z mostu, co na ten temat myśli, tak? Nie będzie owijać w bawełnę, prawda, prosto w oczy, konkretnie na temat. To jest też wyjaśnienie jakichś spraw, to są jakieś poważne rozmowy, to jest oczekiwanie na jakąś decyzję bądź obiektywne wypowiedzenie się kogoś na dany temat. Jest to związane z dwójką kielichów, więc być może chodzi tutaj o partnera. Jakieś wyznania szczere, jakaś prawda, jakaś informacja, ewentualnie odcięcie się. No dwójka kielichów to jest karta partnerstwa, zakochania, miłości, ale też współpracy, dobrej współpracy. Więc jeżeli potrzebujecie wsparcia, kochane wagi, to na pewno możecie liczyć na znajomych, przyjaciół, rodzinę, na osoby Wam bliskie, osoby z otoczenia, bo one no, pomogą Wam odciąć się być może od tego problemu. Bo as mieczy to jest jakiś początek, poprzez właśnie odcięcie się od ciężkiej, trudnej sprawy. To jest analiza sytuacji, zrozumienie, ale przede wszystkim szczera rozmowa. Prawda powiedziana wprost, bezpośrednio, bez owijania w bawełnę. Wasze obawy, nadzieje. Mamy szóstkę denarów. Sześć denarów mówi o współpracy. Mówi też o rozliczeniu. Mówi o wsparciu finansowym, o dostaniu pracy, czyli czy będzie wypłata, czy nie, czy będzie jakaś podwyżka. Natomiast jeżeli chodzi tutaj o jakieś związki trudne, które musicie rozliczyć, jest to informacja, czy być może od byłego męża czy partnera dostaniecie wsparcie finansowe, tak? Bo mamy tutaj cesarza, czyli jakiś zodiakalny baran, podział być może sprawiedliwy jakichś pieniędzy. Niektóre być może wagi, no nie wiem, będą tutaj jakieś rozliczenia właśnie z tym domem, z tym mieszkaniem prowadzić. Może niektóre wagi starają się o kredyt, bo cesarz to jest urząd, tak? To jest władza, to jest no, ktoś, kto ma pieniądze, zasoby i przy tym sześć denarów, czyli jakieś pożyczki, wsparcie finansowe, więc być może jeżeli tutaj faktycznie chodzi o dom, no to się denerwujecie, czy uda Wam się domknąć na przykład budowę domu i czy nie trzeba będzie pożyczyć pieniędzy, tak? I czy te pieniądze zostaną Wam pożyczone. Natomiast w sprawach tutaj jakichś trudnych, no to współpraca z partnerem, czy być może partner będzie chciał współpracować, żeby na przykład no, wyciągnąć go tutaj właśnie z jakiegoś uzależnienia, z jakiejś być może choroby. Kończycie miesiąc dziewiątką mieczy, czyli cały czas jesteście zestresowane, moje kochane wagi.
Yy, ale chodzi o pieniądze. Chodzi o pieniądze, chodzi o bezpieczeństwo materialne, być może chodzi o pracę. No nie bójcie się, bo ta praca będzie, pieniądze też będą. Możecie liczyć tutaj na partnera, możecie liczyć na ten kredyt w banku. Czy uda Wam się zrealizować to marzenie o bezpiecznym domu, tak? Bo dziewiątka e, denarów to właśnie piękne mieszkanie, piękny dom, działka, jakaś nieruchomość. Więc wszystko dobrze idzie, kochani, tylko Wy za bardzo bierzecie to do siebie. Wyolbrzymiacie, wydaje mi się, problem. Bo jesteście w bardzo dobrych energiach. No sąd i świat to są karty, które kończą już jakiś etap w Waszym życiu. Coś się kończy, więc mówię, albo definitywnie rozstajecie się z jakimś partnerem, żegnacie się z chorobą, kończycie budowę domu, podejmujecie decyzję, że wyjeżdżacie, tak, za pracą, być może przeprowadzka jakaś, jakieś rozliczenia, podsumowanie. Kończycie bardzo dobrze miesiąc, więc ja bym się tutaj wagi nie obawiała tego, naprawdę, bo będą i pieniądze, i będzie sytuacja wasza stabilna, konkretne decyzje zapadną. Macie dach nad głową, macie partnera, pieniądze, na które czekacie, przyjdą, jakieś rozliczenia też przyjdą. Jeżeli staracie się o kredyt, też będzie ten kredyt. A Wy w połowie miesiąca tak jakbyście sobie już odpuściły. O, tak długo czekam, tak długo szukałam, tak się denerwowałam, tak byłam uzależniona od pewnych spraw, bo na przykład miałam dużo kredytów, a tutaj nie ma pracy, jestem w takim błędnym kole, już można zwariować. A tu nagle myk, myk, oferta za ofertą się pojawi, więc nie rezygnujcie wagi, wysyłajcie C V, jeżeli chodzi tutaj o pracę, nie odpuszczajcie. Będziecie bardzo zmęczone emocjonalnie w połowie, w połowie września, natomiast niektóre wagi wyjadą. Niektóre wagi wyjadą, bo muszą się odstresować, być może potrzebują odpoczynku, bo ta czwórka kielichów to jest też odpoczynek, to jest takie trochę lenistwo, tak? I być może gdzieś za granicę, tylko właśnie boicie się tej dziewiątki mieczy, bariery językowej, że być może nie będziecie znały języka dobrze <laughs> i nie dogadacie się gdzieś w nowym miejscu. No, przeróżne możliwości, kochani. No, streściłam Wam kilka. Piszcie w komentarzach, co tam do Was pasuje. Zobaczmy teraz, jaka rada dla Was na ten wrzesień. Ale wieje. Siedem buław, walczcie o siebie, o swoje marzenia, ale też brońcie swojej przestrzeni osobistej. Nie pozwólcie, żeby jakiś intruz z przeszłości, który wprowadzał chaos, zamęt, zwłaszcza dla tych wag, który był uwikłany w związek z toksykiem, bo diabeł to jest toksyczna relacja, no to tutaj e, walczcie o siebie. Nie pozwólcie, e, no, żeby ta osoba znowu, że tak powiem, wtargnęła w wasze życie, zapuściła korzenie w waszym domu, zagnieździła się, jak to mówią niektórzy, bo trudno będzie wam się od tej osoby e, później uwolnić. Natomiast jeżeli chwilowe są jakieś problemy, macie chwilowy jakiś kryzys, może złe samopoczucie, nie poddawajcie się, bo to wy jesteście na wygranej pozycji. Czy to jeżeli chodzi o wyjazd, czy o sprawy zawodowo-finansowe, czy definitywne rozstrzygnięcie jakichś spraw z przeszłości, które ciągnęły się, ciągnęły, a teraz jeszcze raz trzeba się z nimi zmierzyć i już definitywnie zakończyć. Na co, na kogo macie uważać? Cztery miecze. No właśnie. I tutaj być może chodzi też o chorobę, więc walczcie o siebie, kochani, walczcie o swoje zdrowie. Być może jakiś wyjazd do sanatorium dla niektórych, tak? Więc nie martwcie się, jeżeli boicie się, że pojedziecie gdzieś, a tam będą złe warunki, będziecie mieć bardzo dobre warunki, świetną obsługę i będziecie wygodnie naprawdę sobie odpoczywać i odpoczniecie. Więc tutaj dla tych osób, które też być może muszą iść do szpitala, czy do jakiegoś sanatorium, czy gdzieś na jakąś rehabilitację, to też, czy na jakąś terapię, tak? No bo ten diabeł tutaj jednak no, pokazuje, że jakiś problem jest, czy to wasz, czy partnera. To wszystko będzie bardzo dobrze. No wy wyolbrzymiacie problem. No i czwórka mieczy. Potrzebna jest izolacja. Natomiast jeszcze jedna myśl mi przyszła. Te osoby, które wyjeżdżają gdzieś na urlop za granicę we wrześniu, zwróćcie uwagę na to, czy będziecie mogli bezpiecznie wrócić, czy nie zatrzyma Was kwarantanna, bo zobaczcie, już od pierwszego września zmieniają się przepisy odnośnie lotów e, co do niektórych krajów. Znowu ta lista się powiększa. Nie wiadomo, co nasi rządzący znowu coś wymyślą. Więc tutaj zwróćcie uwagę na to, że jak wyjedziecie, żebyście mogli wrócić, żeby nie było gdzieś tam przymusowej kwarantanny. Natomiast zwróćcie uwagę na swoje zdrowie, zwróćcie uwagę na to, że musicie odpocząć, nie tylko fizycznie, ale mentalnie. Myśli muszą być spokojne, musicie się wyciszyć, odpocząć, nabrać energii do dalszego działania. Więc tutaj tego nie lekceważcie, zwłaszcza spraw zdrowotnych. No dobrze, moje kochane wagi. I teraz jaka afirmacja dla Was na miesiąc wrzesień? Proszę bardzo. Wyrażam swoją kreatywność. Moje niepowtarzalne talenty i zdolności twórcze przenikają moją duszę, a ich ekspresja jest niezwykle satysfakcjonująca. Moja kreatywność jest zawsze mile widziana. No, znam dużo wag, które mają talent manualny, właśnie czy w dziedzinie krawiectwa, szycia, czy różnych, yy, różnego rękodzieła, właśnie jakichś takich prac artystycznych, więc moje kochane wagi, no realizujcie się, bo to Wam wychodzi najlepiej. Jeżeli czujecie się w temacie, to idźcie za tym. Piękna karta. I teraz zobaczmy, co aniołki na podsumowanie.
Słuchaj innych. Więc widzisz, Wago, tutaj jest w połowie miesiąca pokazana karta czwórki kielichów. Ktoś chce Ci pomóc, tak samo tutaj. Ktoś chce Ci pomóc, być może finansowo, może chodzi tutaj też o, nie wiem, brata, ojca, kuzyna, no jakiegoś zodiakalnego barana bądź osobę, która ma pieniądze i która ma e, płynność finansową. Nie bójcie się przyjąć oferty, nie bójcie się przyjąć pomocy, nie bójcie się też prosić o pomoc. Jeżeli ktoś Wam dobrze radzi, mówi prawdę prosto w oczy, no to wysłuchajcie go, bo być może tu nie chodzi o partnera w tej dwójce kielichów, tylko o przyjaciela, osobę, która Was wspiera i chce dla Was dobrze. I robi to z dobrymi intencjami. Obiektywnie z zewnątrz patrzy na całą tą sytuację i być może postrzega ją inaczej niż Wy sami. I być może widzi coś, czego Wy nie dostrzegacie i potrafi zwrócić na to Waszą uwagę, więc tutaj no, czasami posłuchajcie się rady, bo może ktoś Wam dobrze doradzić. No dobrze, moje kochane wagi, to by było na tyle. Pamiętajcie, jest to czytanie ogólne, jeżeli z Wami nie rezonuje, odsłuchajcie sobie inne filmiki, a ja tymczasem się z Wami żegnam. Życzę Wam wspaniałego, udanego września, wszystkiego dobrego, pogody ducha, zdrówka, szczęścia i wszystkiego, co sobie zamarzycie. Widzimy się na kolejnym czytaniu. Do zobaczenia, do usłyszenia, do kolejnego razu. Pozdrawiam serdecznie wagi. Wszystkiego dobrego.